Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie w naszym ostatnim dniu rekolekcji Focolare, czyli Dzieła Maryi. Przede wszystkim witam tych, którzy dołączyli do nas może dopiero dzisiaj, żeby poznać troszkę duchowości ruchu Focolare, ale także tych, którzy są członkami, sympatykami ruchu. Ja kolejny raz przedstawię się, nazywam się ksiądz Krzysztof Jasiński, jestem wikariuszem w parafii pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa w Łańcucie i te rekolekcje oparłem wraz z odpowiedzialnymi, z Anią, Tomkiem i Urszulą, na temacie modlitwy, bo to jest temat przewodni dla nas w tym roku, modlitwy w oparciu o teksty Chiary. Ale nasze rozważania, konferencje podzieliłem w oparciu o poszczególne trzy osoby Trójcy Świętej. Jak wczoraj mieliśmy okazję ten fragment Chiary usłyszeć, gdzie jak przychodzi Duch Święty, to On umożliwia nasze zjednoczenie osobno z Bogiem Ojcem, osobno z Jezusem Chrystusem, osobno z Duchem Świętym. Że nie jest to tylko i wyłącznie relacja z całą Trójcą Świętą, ale z poszczególnymi osobami. Dlatego inspirując się przykładem Jezusa, w pierwszym dniu rozważaliśmy, jak możemy się modlić nieustannie, w dalszym ciągu współtworząc z Bogiem ten świat, jak możemy wybrać Jezusa opuszczonego i ukrzyżowanego, ofiarując Mu wszystkie nasze trudności, cierpienia, ale także nasze zaangażowanie w dzieło, gdzie jest to kolejny aspekt modlitwy, oraz zwrócić uwagę na modlitwę w jedności z Jezusem pośrodku. Wczoraj patrzyliśmy na Ducha Świętego, który nas pobudza do modlitwy, który wypełnia nasze serce. Patrzyliśmy także na te praktyczne aspekty modlitwy, a więc o troskę, o przygotowanie do niej odpowiednie, znalezienie czasu, zatroszczenie się o siebie oraz o to, w jaki sposób Duch Święty wspomaga nas w naszej modlitwie, że On jest tym, który głębie pragnień naszego serca wypełnia, gdy poszukujemy Go, gdy podejmujemy ten trud. Dziś chciałbym spojrzeć na osobę Boga Ojca. Na początku, patrząc na Boga Ojca, to gdy mówimy o Ojcu, to my jesteśmy jak dzieci. Dzieci, które kochają swojego tatę. No ale patrząc na doświadczenie, jakie mamy w świecie, zwłaszcza ja, gdzie miałem okazję przez rok być katechetą także na oddziale psychiatrii, widząc, ile osób jest poranionych przez trudne relacje z rodzicami, zwłaszcza z tatą, czy także jak osoby, które spotykam, gdzie ta relacja w różny sposób się układa, gdzie nie mamy idealnych rodziców, a nawet jeśli byliby idealni, tak by w pełni odwzorowali Boga Ojca, To chciałbym przytoczyć przykład, który w ubiegłym roku poznałem w filmie Bar Dobrych Ludzi. Miał on w ubiegłym roku, na przełomie 21-22 roku premierę. On jest oparty o powieść Józefa Meringera o tym samym tytule. I w centrum jest tam bar, ale nim do tego baru trafia główny bohater, JR, chłopiec, który wychowuje się bez taty. Tato był przemocowcem, alkoholikiem, bił mamę. Jak była mała, musiała wrócić do domu rodzinnego, tam mieszkać kątem u rodziców z synkiem, bo musiała uciec od męża. Ale ów człowiek, tato tego chłopca JR-a, jest speakerem radiowym i chłopiec bardzo tęskni za tatą. Kiedy tylko słyszy audycję, siedzi przy radioodbiorniku i tak niemalże lgnie do głośnika, żeby usłyszeć głos taty. Jest w nim tak wielkie pragnienie. Na szczęście ma wspaniałego wujka, który pomaga mu w wychowaniu, który prowadzi ten tytułowy bar, w którym jest wiele barwnych postaci, dziwnych, ale wszyscy mają te cechy, że to są dobrzy ludzie. I w taki sposób trwa wychowanie tego chłopca. Już jest dorosły, dorasta, wyjeżdża na studia. Gdy jeździ na studia w pociągu, poznał księdza, który również jeździł tą trasą. No, księża mają to do siebie, że często zagadnął do ludzi obok, więc już tak rozmawiali ze sobą i pewnego razu pyta go, co jest głównym motywem twojej twórczości? Nieobecny ojciec. Tak wielką wyrwę potrafi pozostawić w nas to pragnienie taty, ojca, które mamy też z natury, bo jesteśmy ukierunkowani ku Bogu Ojcu. Chiara mówi, że można kochać Boga jak dziecko, sercem wypełnionym przez Ducha Świętego miłością i zaufaniem do swojego Ojca. Duch Święty jest tym, który nam pomaga, ale żeby wejść na tę drogę, to trzeba w sobie także dostrzec tę dobroć tego ziemskiego taty, zobaczyć te relacje, bo to jest to, co nas często hamuje. W tym miejscu nie będę się na tym skupiał, bo byłby to całkiem oddzielny temat, ale zwracam uwagę, że troska o to, żeby dostrzec dobro w relacji, które spełniał tato, jest tym, co pomaga. Ja dzisiaj o wiele inaczej patrzę na mojego tatę i relacje z nim, niż miało to miejsce w przeszłości, gdy byłem jeszcze dzieckiem, mieszkałem z rodzicami. Dziś o wiele bardziej potrafię jasno dostrzec to dobro i poświęcenie mojego taty, które pomaga mi zobaczyć to, że on mnie kocha, dając siebie. I potrafię cieszyć się tą miłością, którą okazują mi rodzice. I to jest tym, co pozwala nam zwracać się z łatwością ku Bogu Ojcu, żeby dostrzegać dobro naszych ziemskich rodziców, nawet to najmniejsze, które potrafimy dostrzec, to nam pozwala dostrzegać także to dobro od naszego Ojca w niebie.
I wtedy, jak mamy zaufanie do Taty w niebie, to potrafimy często z Nim rozmawiać, mówić Mu o wszystkich naszych sprawach, postanowieniach, planach. Z takim zaufaniem, takim boskim pragnieniem, które sprawia, że nie możemy się doczekać nadejścia chwili poświęconej wyłącznie Jemu, by nawiązać z Nim głęboką więź. Tak mówi Chiara. To jest modlitwa, prawdziwa modlitwa. Do takiej właśnie modlitwy mamy dążyć, aż staniemy się żywą modlitwą. Czyli to zaufanie, to przylgnięcie do Boga, do Boga Ojca. A dlaczego to jest możliwe? Bo Bóg nas stworzył do relacji. Ta relacja wzajemna. Bo Chiara mówi, że prawdziwą modlitwą, ta, o której mówi, to jest w znaczeniu najważniejsza, o której mówią święci, to czasem tylko spojrzenie na Jezusa w tabernakulum, wymowne spojrzenie, jakbyś chciał powiedzieć, teraz robię to dla ciebie. Czy też jakbyś w porywie miłości chciał zawołać, Bóg mój i wszystko moje. Ale gdyż my, ludzie, jesteśmy dla Boga Ty. Zostaliśmy stworzeni jako naszą istotą jest bycie Ty dla Boga. Mamy możliwość rozmowy z Nim. Człowiek jest jedynym stworzeniem przez Boga stworzonym dla Niego samego. Bo Bóg chce, pragnie relacji z nami. To jest ta wyjątkowość, ta relacja miłości, relacja między osobą a osobą, oparta o miłość. I tak jak wczoraj opowiadałem o tym przykładzie właśnie roślinki, to tak możemy patrzeć na ten wzrost naszej relacji z Bogiem, gdzie im bardziej jesteśmy zakorzenieni w miłości bliźniego, tym bardziej wzrasta nasza jedność z Bogiem, wzrasta do góry, wtedy ją odczuwamy. I tym, co nam pomaga trwać w takiej modlitwie, prowadzi nas w takie doświadczenie modlitwy, jest modlitwa nieustanna. O niej już mówiliśmy, ale chciałbym zwrócić uwagę, że jeszcze raz to, co Chiara mówi, że modlić się zawsze, nie znaczy mnożyć modlitwy, lecz kierować duszę i całe nasze życie do Boga. Wyłącznie dla Niego uczyć się, pracować, trudzić się, cierpieć, wypoczywać, a także umierać dla Niego. Wypełniać każdą czynność w sposób możliwie najlepszy. To, co mnie uderza w tych słowach, to jest to, że Chiara mówi, że wyłącznie dla Niego. Że to, co robię, nie ma być skierowane ku mnie, ku moim najbliższym. Celem tym wyłącznym jest, robię to dla Boga, ponieważ jestem zjednoczony z bliźnimi, ale ukierunkowuję się na Boga. Wiemy doskonale, że nie ma możliwości zwrotu ku Bogu, ukierunkowania się na Niego, jeśli nie będzie miłości bliźniego, więc to nie pozbawia nas tego. Nie gubimy tego, ale właśnie intencja jest zwrócenia ku Bogu w tym wszystkim. I w ten sposób to, co za każdym razem wybrzmiewa to na tych naszych spotkaniach, że ta nasza modlitwa, która wiąże się z aktywnością, ta modlitwa nieustanna z tym wszystkim, co czynimy, że na to zwracamy uwagę, że nasze dzieła, które czynimy, jest to aktywność, która jest współtworzeniem z Bogiem. I co jest ważne, że jeśli od stworzenia idziemy do Boga, to ważny jest też ten drugi kierunek, żebyśmy od Boga szli do stworzenia. Czyli jesteśmy powołani żeby do współudziału z tym stworzeniem, ale też do troski o to, żebyśmy Nie zagubili tego, że kierujemy się tylko ku Bogu i gubimy to, co jest w świecie. Troszczymy się o ten świat i realizujemy swoje powołanie w tych konkretnych przestrzeniach życia, gdzie jesteśmy. Taką najpiękniejszą przestrzenią, gdzie jesteśmy ukierunkowani na Boga, wszyscy razem, jest msza święta, bo tam Pan Jezus prowadzi nas do Ojca. Tam właśnie w tej relacji, gdzie jesteśmy dla Boga tym, to każdy z nas, ale także jednocząc się jako my Kościoła, zwracamy się w zjednoczeniu z Jezusem do Ojca. Chiara tłumaczy to, możliwość, o której nie śmieliśmy marzyć, daje nam msza święta. Na ołtarzu kapłan ofiarowuje Jezusa Ojcu. Możemy się łączyć z kapłanem w tej ofierze. Jezus jest naszym darem, darem, który się Ojcu podoba. Z Nim i przez Niego możemy w sposób godny i odpowiedni kochać Ojca, wielbić Go, wysławiać, prosić Go, dziękować Mu, wypraszać u Niego przebaczenie naszych grzechów. Gdy jesteśmy z Nim, z Jezusem, Ojciec nas wysłuchuje. To nawiążę do tej pierwszej konferencji, że jeśli jesteśmy zjednoczeni z Jezusem pośrodku, Ojciec udzieli nam wszystkiego, o co Go prosimy. I takim najpiękniejszym zjednoczeniem z Jezusem pośrodku jest Eucharystia. Do niej zmierza to nasze zjednoczenie i z niej wynika dalej. Umacnia i żyjemy tym zjednoczeniem w dalszym ciągu. Zresztą piękną praktyką naszego ruchu jest to, że przecież dar tego, tę obietnicę, ten pakt miłości czynimy po Eucharystii, gdzie deklarujemy sobie tę miłość aż po gotowość oddania życia na Jezusie, który jest w nas. Tę naszą nicość miłości ofiarujemy w oparciu o Niego, ponieważ msza święta jest tym najpiękniejszym spotkaniem z Jezusem pośrodku. I w naszym ruchu Chiara zwraca uwagę, w jaki sposób patrzymy. To nie tylko nasz ruch, to jest całe chrześcijaństwo. W jaki sposób Jezus ukazał nam Ojca. Bo wydawać by się mogło takie czasem błędne jest spojrzenie, że w Starym Testamencie Bóg to jest tyran, jakiś przemocowiec, ktoś straszny, ktoś, kogo się trzeba bać. A już w Starym Testamencie Pismo Święte odnosi do Boga piękne teksty, które mówią o Jego miłości. Czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie, wyryłem cię na obu dłoniach. Czy też inne zapewnienia, że bo góry mogą się poruszyć i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od ciebie i nie zachwieje się moje przymierze pokoju, mówi Pan, który ma litość nad tobą. Bóg jest zawsze zwrócony ku nam. Mówi też, u proroka Izajasza czytamy, ja właśnie, ja przekreślam twe przestępstwa i nie wspominam twych grzechów.
Gdzie Bóg okazuje swoje miłosierdzie. Mówi, choćby wasze grzechy były jak szkarłat, jak śnieg wybielają, choćby czerwone jak purpura, staną się białe jak wełna. Taki Bóg nam objawia się już w Starym Testamencie, choć często jakby ginęły nam te obrazy, ale taki jest nasz Ojciec w niebie. A Pan Jezus w Nowym Testamencie pokazuje w pełni, kim jest Bóg, że Bóg jest Ojcem. Jest Ojcem, najpełniej to objawia w przypowieści o synu marnotrawnym, mówi Chiara. I pozwolę sobie jej doświadczenie, wspomnienie przeczytać. Pewien focolarino podarował mi kiedyś film o słynnym obrazie Rembrandta, przedstawiającym ojca obejmującego syna marnotrawnego. Stary, prawie niewidomy już ojciec obejmuje syna i patrzy na niego, a syn obdarty, bez butów, klęczy przed nim z głową opartą na jego piersi. Tym, co uwidacznia się na tym obrazie, jest nie tylko niezwykłe piękno sztuki. Widać, jak ojciec kładzie obie ręce na ramionach syna. Jedna jest silna, dość duża, twarda, chciałoby się powiedzieć ciężka, a druga jest delikatna. Jedna wyraża miłość ojca, druga miłość matki. Ukazując w ten sposób, że Bóg, pisze to także kardynał Martini w pięknym liście o ojcu, jest ojcem i matką, lecz ojcem nie w sensie, że jest mężczyzną, ale jest równocześnie i ojcem, i matką. I tak też go przedstawia Rembrandt w tym obrazie. Ale w tym właśnie przygarnięciu syna, który wraca, Jezus ukazuje naprawdę miłość Ojca, który nie tylko pragnie przebaczyć, ale i o wszystkim zapomnieć, pragnie dać mu nowe ubranie, nałożyć mu pierścień, przygotować wielką ucztę. Tym jest miłość Ojca, który przez całe życie, od kiedy jego syn odszedł, czekał na niego. Takiego ukazuje nam Jezus Ojca. A kiedy syn wraca, to ojciec przebacza. Nawet nie chce, by się tłumaczył. Zapomina mu wszystko. Pragnie widzieć go odnowionym, żeby ta przemiana nastąpiła. Taki jest ojciec. Taki jest ojciec. Tak mamy wyobrażać sobie ojca. Taki jest ojciec. Chiara wręcz kilka razy powtarza te słowa, żebyśmy patrzyli na to, żebyśmy nie patrzyli przez pryzmat naszych doświadczeń, dzieciństwa czy potem dorosłości, czasem trudnych relacji z rodzicami, ale przez pryzmat tego, jak Jezus pokazuje nam, jaki jest Ojciec, żebyśmy to doświadczenie Bożego przebaczenia uczynili własnym. Wielki Post jest także okazją do przystąpienia do sakramentu pokuty i pojednania, by się ucieszyć tym Ojcem, który czeka. Bo mamy pamiętać o tym, że mamy Ojca. Chiara mówi, że On się raduje, kiedy całym sercem przyjmujemy Jego miłość, zanim jeszcze sami zaczniemy Go kochać. On wcale nie potrzebuje naszej miłości, chociaż powinniśmy miłować, ale trzeba, byśmy to my przyjęli Jego miłość. A kto nam mówi, jak On nas kocha? To mówi nam Jezus.
Ponieważ jesteśmy rodziną. Dlaczego mamy Go kochać? Bo mamy uczynić z ludzkości jedną rodzinę. To jest nasz charyzmat dzieła Maryi. Resztę zostawiamy do zrobienia naszym następcom, ale my jesteśmy powołani, by tam, dokąd dotrzemy, uczynić z ludzkości jedną rodzinę. Mamy jednego Ojca w niebie. I mi przypomina się właśnie, żeby zobaczyć, jak ten Ojciec o nas w niebie walczy. Film, który oglądałem, Ostatni Wojownik, film sprzed kilku lat, francuskiej produkcji, ale bardzo mnie urzekły słowa, które w recenzji o nim czytały, dlatego zapadły mi bardzo w pamięć. Film opowiada o główny bohater, którego gra Jean-Claude Van Damme, to już starszy mężczyzna, który był tam najemnikiem, ale skończył z tą pracą, ale jego syn zostaje porwany i musi wrócić na ścieżkę przemocy, ale by uratować syna. I to zdanie z recenzji. To wygląda tak, jakby dinozaur wkroczył do parku rozrywki, gdzie cała ochrona jest rekrutowana z emerytów i studentów. Totalna rozwałka. Ale właśnie tak bardzo o nas walczy Ojciec w niebie, gdy jesteśmy zagrożeni. O nas walczy. Nie jest nic niemogącym staruszkiem. On właśnie ma moc i potrafi zadziałać. Mi bardzo to zapadło w pamięć. Dlatego możemy, jeśli patrzymy na Ojca, który jest taki, to widzimy, że On daje nam poczucie bezpieczeństwa. A jeśli czujemy się bezpiecznie, to jak dziecko rzucamy się bezpośrednio w Jego ramiona. To jest właśnie to zaufanie, zawierzenie Bogu Ojcu, do którego jesteśmy zapraszani. Bo Pan Jezus nas tego uczy. Jak nauczył nas modlitwy Ojcze Nasz, od tego zaczynaliśmy nasze rekolekcje i tym będziemy kończyć. Uczniowie prosili, żeby Jezus nauczył ich modlitwy, nauczył ich Ojcze Nasz, bo byli zainspirowani przykładem Jezusa. I w modlitwie Ojcze Nasz mówimy do Boga Ojcze, ale Jezus często zwracał się do Boga Abba. Abba znaczy tato, tatusiu. To już nie jest takie oficjalne. Ja tak przekornie lubię z tego to przekręcić w to, kto przychodzi w domu do swojego taty i mówi: Ojcze, potrzebuję kilka złotych na lody. Ciebie prosimy. No, nie funkcjonujemy tak w domu. Normalnie mówimy: tato, chciałem lody zjeść. Tak funkcjonuje dziecko wobec taty. Mówi o swoich potrzebach, czasem nawet nie mówiąc wprost tego proszę. Mówi potrzebę, oczekuje realizacji, bo darzy zaufaniem, wie, że jest kochane, wie, że tato może to zrobić. I Pan Jezus uczy nas takiej relacji do Ojca w niebie, do naszego taty, tatusia, byśmy tak do Niego się zwracali. By to nie było tylko takie oficjalne Ojcze, które jest pustym słowem, bo na co dzień nie używamy go, bo najczęściej mówimy tato. Czy tatuś niektórzy. To tak bardzo inspiruje, jak wiele niektórzy osoby, które znam, zwracają się, mimo że są ode mnie starsze, mówią o Mówią o rodzicach tatuś, mamusia i tak się do nich zwracają. To bardzo buduje i jest piękne. Ale jest to dla nas możliwe takie zaufanie, bo Jezus, który za nas umarł, odkupił nas, w ten sposób uczynił nas dziećmi Boga, swoimi braćmi. Jak jesteśmy braćmi Jezusa, możemy tak do Boga się zwracać, bo w ten sposób wchodzimy w serce Boga. I w ten sposób możemy powiadać to Abba, tatusiu, z całą treścią, która zawiera się. Inne religie tego nie mają. To jest nadzwyczajna modlitwa chrześcijańska, gdzie możemy do Boga się zwracać tato, tatusiu. Nigdzie indziej tego nie ma. I to jest nasz skarb. To jest skarb modlitwy, którą staraliśmy się rozważać. Mam nadzieję, że będzie dla Was owocne. W Waszym życiu pomoże to, co przygotowaliśmy wraz z odpowiedzialnymi Wam w Waszej relacji z Bogiem, w tej indywidualnej, którą obok tej wspólnotowej także trzeba pielęgnować. I dziękuję za to, że dotrwaliście do końca. Raz jeszcze zachęcę do tego, by kliknąć subskrypcję, dzwoneczek, by kolejne publikacje na naszym kanale Dzieła Maryi mogły do Was dotrzeć, a także o polubienie tej transmisji, by mogło więcej osób na nią trafić. A jeśli uważacie, że jest to wartościowe, prześlijcie link znajomym, by także mogli poznawać charyzmat, mogli starać się jeszcze bardziej wchodzić w modlitwę. Dziękuję za to, że byliście z nami do końca. Także dziękuję za modlitwę, która towarzyszyła przygotowaniu tych rekolekcji dla naszej wspólnoty odpowiedzialnych za to. Ja także pragnę odwdzięczyć się darem tego Bożego błogosławieństwa. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. To trwajmy w jedności.